<laughs> Siema, siema, Ultimate Prank Team, Warszawa, restauracja, dzisiaj wkręcamy kelnera.
Kelner.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można przyjąć zamówienie już?
Jakie macie danie dnia dzisiaj?
R- Remulada Pompadour, proszę spojrzeć.
To sześć poproszę.
czterdzieści dwa złote. sześć. sześć razy, tak?
Tak.
Tak, ja bym jeszcze poprosił tę pulardę, pulardę bym poprosił a la Mieszko.
Może? To pan cztery zapisze od razu.
Cztery.
Cztery pulardy a la Mieszko.
Tak, bo jest bardzo głodni jesteśmy.
Panowie we dwóch są, tak?
Tak.
E, tartinetty z kawioru. E, e, sześćdziesiąt.
Ile sztuk?
sześćdziesiąt sztuk, tak. Yy, proszę cztery litry szampana.
Tak.
Y, Którego?
We wkliko, we wkliko.
Najdroższy jaki jest? A.
Dobrze. To wszystko?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, ja, ja jeszcze, ja, ja jeszcze bym poprosił y, homar w całości.
To pan cztery te homary zapisze, ok?
Cztery homary, dobrze.
Tak. I sześć tych prze, przepiu, przepiórek.
Sześć przepiórek, dobrze.
Ja prze, prze,
Pasztet z dzika, pasztet z dzika.
Tak.
Świnie macie pieczoną świnię?
Tak jest.
To prosimy cztery takie świnie pieczone.
cztery świnie i przekładaniec z rekina.
Kangura macie? Kang, kangura.
Kang kangura. Y, y, no będę musiał spytać w kuchni, ale...
To trzy kilo kangura, proszę. Trzy kilo.
Dobrze.
Dobra, trzy kilo pan.
Tape, tapenadę, tapenadę z krabów poprosimy.
Banana z krabów, dobrze.
I suflet, suflet z lodami, creme brûlée.
Brownie.
Brownie.
Sernik.
Ciasto czekoladowe.
Ja bym jeszcze poprosił tego tuńczyka faszerowanego kwiczołami i
Czyk.
Sandacza.
krem, krem z awokado.
Krem z awokado.
San, sandacz sztuk pięć.
Krem z awokado.
Yy, I kawę, ale kawę na koniec poproszę.
Kawę mocną. Mo, mo, macie mocną kawę?
Tak. Tak, bardzo mocno.
Możemy zostawić jedną kartę, żebyśmy jeszcze do, to domówimy później.
Pięć.
Dobrze, proszę.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. To może troszkę zająć.
<laughs>
No i tyle nas widzieli tutaj. Spadamy.